Cisza na planie! Kamera!
Łączę. Poszła.
Ja, scena druga, ujęcie pierwsze.
Akcja! Jestem reżyserem i ro- kręcimy film Ja. E, najtrudniejsze było ogarnięcie tego, żeby wszyscy robili to, co mają robić w tym samym czasie em, i żeby nagrać pierwszą scenę było ciężko trochę.
Ja, scena druga, ujęcie szóste.
Akcja!
Hej.
Cześć.
Co ty taki odrealniony?
Ja?
Cięcie!
Yy, grałem główną postać, jaką jest Paweł. Paweł jest licealistą, mm, który jest taki niezauważony. Yy, czuje się, jakby był takim cieniem wśród innych. Yy, znajomi, głównie jego przyjaciel, yy, próbuje mu w tym pomóc.
Michał jest najlepszym przyjacielem głównego bohatera i właściwie jest takim introwertykiem, który bardzo lubi swoje położenie i nie widzi problemu. Na pewno nie dostrzega problemu w tym, co doskwiera y, Pawłowi. I no, dobrze mu jest taką rolą, jaką pełni w klasie, czyli no, potrafi zagadać, ale nie czuje do tego potrzeby.
Ja jestem z pionu montażowego. Patrzę tutaj, co się dzieje, ogarniam całą sytuację, śledzę to, co się dzieje na planie. Już widzę, że będę miała dużo roboty na montażu.
Scena druga, ujęcie trzecie.
Akcja!